Toruniowi, bogatemu festiwale, przybył kolejny międzynarodowy konkurs i festiwal chóralny imienia Mikołaja Kopernika Per Musicam ad Astra, przez muzykę do gwiazd. Podobne festiwale Fundacja Interkultur już od 1988 roku organizuje na całym świecie. Toruński jest kolejnym i pierwszym takim w tej części Europy. Pomysł zorganizowania go w naszym mieście zrodził się po występie toruńskiego chóru Astrolabium na jednym z takich konkursów.
After our first meeting in 2007, of course, there were a visit here in Toruń, so we were invited to learn the city, and we learned this wonderful infrastructure you have, this beautiful old city.
Zaraz po festiwalu w Wenecji przyjechałam do Torunia i zapoznałam się z jego infrastrukturą, starym miastem i do tego udało się zdobyć wsparcie prezydenta miasta i marszałka województwa.
To już chyba z 6 lat, kiedy zaczęliśmy myśleć na poważnie, współpracując z Fundacją Interkultur, o organizacji tutaj w naszym mieście podobnego festiwalu. Mam wrażenie, że nastał nasz czas po prostu <laughs> w tym roku. Udało się pewne rzeczy podopinać, zwłaszcza finansowe.
Na festiwal do Torunia przyjedzie blisko 600 chórzystów z całego świata, Meksyku, Korei Południowej oraz państw europejskich. Zespoły w różnych kategoriach będą rywalizować o nagrody specjalne i Grand Prix. Przesłuchania konkursowe w dniach od 11 do 14 września odbywać się będą w Dworze Artusa. Festiwal zainauguruje w Kościele Akademickim wielkie dzieło Karola Szymanowskiego Harnasie w wykonaniu Toruńskiej Orkiestry Symfonicznej, chóru Astrolabium oraz gościa specjalnego Kapeli Góralskiej Sebastiana Karpiela-Bułecki.
No, na pewno to jest duże wyzwanie i duża odpowiedzialność. Jest to zupełnie inna przestrzeń muzyczna niż ta, w której gdzieś tam poruszam się na co dzień, aczkolwiek miałem już okazję, miałem zaszczyt brać udział w tego typu projektach.
Każdego dnia po przesłuchaniach podczas koncertów festiwalowych prezentować się będą poszczególne zespoły. 12 września o godzinie 20 również w Kościele Ducha Świętego specjalny koncert galowy polskiego chóru Schola Cantorum Gedanensis. Na przesłuchania i koncerty wstęp jest wolny. Wszystkie szczegółowe informacje na www.pmaa.pl.